Widzowie, dzisiaj sobie zagramy na Bedwarsach, ale tym razem będzie to taki odcinek, że w lewym dolnym rogu będzie wam pokazywać moje ruchy myszką i w ogóle wszystko, co robię. Okej, a więc przed wstępem prosiłbym was, abyście zostawili suba oraz lajka. Okej, a więc przechodzimy do odcinka. Okej, widzowie, więc pierwsza ręka wystartowała. O nie, jestem sam. Może być ciężko, ale w sumie no, mogę to wygrać, bo koło mnie nikogo nie ma. Na szczęście. Okej, więc się budujemy. Dobra. Już jestem. Dobra. Zbieramy. To jest draklik. Okej. Typowy ja draklikuję sobie podczas ręki. X D. Dobra. Tam jest w ogóle... A dobra, nie pójdę, nie będę szedł na niego. O! Dobrze. Ty to jest... Nie. Dobra, nieważne. Tam jest jeszcze jeden w ogóle biedaczek. Dobra, wezmę sobie to. Dobra. Szybciutko, szybciutko. Schowam sobie. Dobra. Dobra. Ja bym poszedł na szarych, tylko ten żółty mnie niepokoi trochę. No dobra, to pójdę na tych żółtych. Dobra, żółty ma, żółty ma po bedzie. Kurczę, nie zdążyłem zjeść. Kurczę, ja też akurat mam po bedzie. Nie, lak! O nie! Okej, widzowie, więc następna gierka już wystartowała. Tym razem gramy jeden v jeden przeciwko jakiemuś asasynkowi. X D. Yy, napiszę. Dobrze. Umiem. Dobra.
Więc obudowujemy beda. I się budujemy. Dobra, spróbuję jeden trik, tylko nie wiem, czy mi się uda. Kurczę, nie udał się. Dobra, spadłem. Okej, okej. Dobra. Dobra, lecimy tam. Dobra, ten typek to już tam jest. Dobra. Stary, nie ze mną takie numery. S. Bycz. Byczku. Dobra, sobie coś zjem. Bo będę miał mało. Mam trochę mało budulca. Nie wiem, czy... Nie wiem, spróbuję go... O! No, skacz. No, czego nie idziesz na mnie? Kurczę. Dobra, ten chłop jest P V P w miarę. O, dobra, pokonałem go. Kurczę, nie ucieknę teraz. Chyba muszę jedną rzecz zrobić. Schowam to tu. Może nie zauważy. Dobra. Tak, to już skoczę. Dobra, jeszcze przed tym, żeby skoczyć, to zrobię jakiegoś trika. A, dobra, nie wyszedł. Dobra. O nie, co ja kupiłem? Dobra. Dobra, leci na mnie. Hop. Dawaj, skacz. Dobra, skoczył. Nie bój się. Czekaj, kurczę, co jest? Dobra, Esa. W sumie to nie jest jakiś dobry ten typ. Dobra. Ja pójdę na środek. Nie no, nie wierzę. Kurczę. Idzie na mnie? Dobra, nie idzie. Okej.
Dobra, trochę słabej itemki, ale dobra, mam jeszcze to. Dobra, pójdę w niego. Puf. Dobra. Co nie spadł? Elo. Dobra, nie udało mi się. Kurczę, dobra, jest. Dobra, to sobie wyrzucę. Co on tu zrobił w ogóle? Kurczę, mam mało trochę H P. Mi się nie podoba. Jest, wygrałem, zrajdżował się. Dobra. Dobra. Czy...
Okej, idzie na szarego. Się ja troszkę boję, bo on taki agresywny był. Chociaż? Nie, no co? On miał powolne kopanie, nie mogę. Dobra. Okej, widzowie, nie wiem, co się stało, ale mnie wywaliło po prostu, nie było to nagrane, ale okej. Okej, dziękuję wam za oglądnięcie tego filmu i proszę was, zostawcie łapkę w górę oraz suba, bo to po prostu to mnie motywuje do nagrywania takich filmików, bo no, po prostu mi się chce, jak widzę, że mam widzów. Okej, ja się z wami żegnam. Pa!